Jak się stoi, to żelazo dwóm dropi?
Tak.
Ej, to się opłaca, to jest stać cały czas.
No wiem.
Bo wtedy dropi jakby dwa razy więcej?
Tak.
Nie no, jak to dropi dwa razy więcej? Stój w tym samym miejscu co ja, nie? Bo tak to tobie dropiło, a mi nic nie dropiło i nie mam.
Nabudował. W ogóle, bo chłopy już idą, nie? Trzeba by było ich pokonać.
Dobra, tylko ja póki co nie mam zbytnio żelaza itp.
No, jak masz, kup TNT może. Weź kup TNT, jeśli możesz.
A dobra, nie wiem, jak to się gra generalnie za bardzo.
Ale tam masz.
Utility, TNT kupiłem.
Dobra, to chodź może na nich teraz i im spuścimy po prostu, bo to mogę nie zdążyć zniszczyć tej.
A to to trzeba wyrzucać te. Kurde ty!
Chodź.
Bo jestem upośledzony, bo scroll mam upośledzony. Biegnę.
To już i tak padłem. Zabiłem 3 osoby, ale byłeś jeszcze w tyle, więc...
No w sensie nie wiem, jakby...
Cofnij się na razie, nie wiesz co, bo skoro masz TNT, no to...
Czekam na tą myszkę, czekam na tą myszkę.
No wtedy będzie potężnie.
Bo scroll niestety jest trochę słaby.
Chodź teraz. Chodź.
Biegnę, biegnę.
Weź go olej w ogóle, olej tego typa. Spuść TNT i po prostu potem go bij, zniszcz łóżko.
Dobra, rozwaliłem i umarłem od razu.
Git.
Ale rozwaliłem łóżko.
Dobra, to już w sumie szanse marne mają.
Tu ogólnie mamy skrzynkę do tego, żelaza itp.
Co? Ja zwykle rzucam na ziemię, ale to można podnieść zawsze.
Ty, a tu ten nie można ulepszać?
W jakim sensie? Bo...
A no jest, permanent. Dobra, zabiliśmy ich, ta?
Tego, ta. Ja secika kupiłem w sumie lepiej. Wiesz co, lepiej iść od tej drugiej strony chyba, bo...
Ej, tu są diaksy.
Ta, no ta.
Nie można by w sumie wykopać i zrobić set, jakby nie patrzeć, nie?
Tak, czemu by nie? Czemu by tego nie wykopać?
Dobra, pójdziemy na to za sekundkę.
Ta, full diaksa sobie zrobić. Ale tutaj się dziwnie spada bloczki i ja bardzo często spadam.
Jak bardzo często spadasz. Ja jak ludzi widziałem, co tutaj grali, to hopę.
No jak... Niby wystarczy umieć stawiać bloki, ale zauważyłem, że po prostu większość jak się buduje, to tutaj spada po prostu.
A, to ty jesteś, dobra.
Czekaj, ja tego Sharpnessa zrobiłem.
Co zrobiłem permanent upgrade. A ten upgrade sharpnessa dla wszystkich?
Tak, to można ulepszać w każdej bazie, więc to jest bardzo wygodne, a nie, że musisz za każdym razem
A, to pokczam. A tu ile diamentów trzeba mieć, żeby coś ulepszyć dalej?
Nie wiem, Sharpness jest a ten prod jest za 2 diaksy zawsze.
Spadłem do Voida. <laughs> Z banem jest. Ej, totalnie mi nie idzie dzisiaj.
To wiesz co, czekaj, weź kup TNT.
Nie, ja nie mam za co. Nie mam 4 złote, więc...
A, dobra, już masz.
Nie mam 3.
No dobra, to stoimy razem i wtedy wiesz.
No jest, ale musisz stać na tym bloczku konkretnym, bo inaczej tak nie daje.
Ciekawe, że nie.
Serio, zauważyłem, że tak nie daje.
Ale teraz dobra, teraz już na 100% daję, bo kiedy ja dostałem, to ty postanowiłeś.
No mam. Chodź, chodź, chodź. Mam TNT.
Wiesz, ty po prostu spuścisz, a ja ich tam będę walił. Plan działania musi być.
Właśnie przez ten bloczek, przez to, że go tutaj nie było, spadłem. To jest dobry pomysł. O, gościu tutaj się buduje.
Ale dobra, dobra, olej go. Aha, aha, no fajny hitting, dobra.
No nie, to jest cheater.
Rozwal.
Rozwaliłem. Serio, on miał antyknoka.
Dobra, chodź, od razu trzeba ich się pozbyć. Jak my to wygramy, to będzie seria POG.
No to będzie sztos generalnie.
Ale jak jakoś...
Dobra, a jak mam dwa diamenty, mogę coś ulepszyć?
Ile?
Dwa.
Aha, nie mamy łóżka. On i tak nie ma anty, tylko po prostu tu jest taki hitting, że... Znaczy, przeżyjesz?
Czy przeżyję? Nie.
To bez szans jest, jak dwóch typa masz na bazie z lepszymi itemami. Ja ci powiem tak, jak na pierwszą grę nie było tak źle.
No nie.
Jak zobaczysz, co ja zrobiłem, no normalnie chyba się załamasz.
Często tak chyba jest ogólnie, zauważyłem, bo tutaj ogólnie szybciej dropi, więc chyba łap to. Zauważyłem, że ten, kto prowokuje walkę, ginie w walce. Zawsze kiedy ja idę, to przegrywam, ale nie będę czekał tam gra, aż oni ten.
U.
To ja się buduję tak dosyć powoli, bo jednak ja spadam po prostu wtedy.
<laughs> No właśnie, ja generalnie jestem dosyć dzbanerski.
Chodź. Ej, chodź.
Poczekaj, bo ja sobie mogę w sumie kupić trochę rzeczy.
Tylko tak wiesz, żeby oni ten, bo ja robię tak, żebyś mógł spuścić to TNT. Tylko żeby oni do mnie nie przyszli.
A, TNT, dobra.
Ale chodź.
Kupuję TNT.
Musisz szybciej robić, wiesz co, bo ja się szybko dość buduję.
Nie, bo ja się trochę chciałem ulepszyć najpierw, zanim tam pójdę, nie?
Dobra, dobra, ale wiesz co? Po prostu wystarczyło, żebyś TNT puścił, to...
Biegnę generalnie.
Dobra, ja jednego zabiję.
Jestem w połowie mostu.
Dobra, czekaj. Dobra, lecimy. Stawię to TNT.
Uciekaj trochę od tego.
A, dobra. Dobra, rozwaliłem, rozwaliłem.
Dobra.
Jaki... Zero... Lekkie przycinki.
A. <laughs> Minimalne przycinki.
Nie. No dobrze, ale tylko, że kurczę, są lekkie przycinki, no. Fajnie, nie fajnie.
Minimalne te lagi. Minimalne lagi są, minimalne.
Właśnie, no trochę to przeszkadza, ale ważne, że ich zabiliśmy. <laughs> Znaczy nie, jeszcze oni żyją, ale może kiedyś zabijemy.
A dobra, ty to tak działa.
No, kiedyś ich zabijemy ogólnie. Dobra, jeden spadł, jest, nie wiem, głupszy. A drugiego chyba dobra, zabity, zabity.
Głupi, głupszy.
Tylko ogólnie taki, no, głupawszy, coś odwalił.
Dobra, ja sobie uzbieram jeszcze ten, 2 złota i sobie ulepszę.
Znaczy nie, tam nie idź do mnie, bo ja teraz i tak się wracam do bazy, chciałem ich tylko zabić.
A dobra, to weź im złoto i w sumie.
Lepiej rozwalić, bo wiesz, to nie, lepiej rozwalić te teamy po naszej stronie, bo...
No tak, tak. I lepiej sobie zabudować w łóżko tym razem.
No wiesz co, no ta, ja zabudowałem w sumie tak.
Ale bardziej. <laughs> Czymś lepszym.
To zawsze trochę czasu zajmuje jednak, a wystarczy, nie wiem. Ogólnie tutaj szkło jest w sumie dobre, bo szkło działa tak, że nie można TNT w sumie rozwalić. Poczekaj, jeszcze kupię tego Sharpa, bo tu się przyda w sumie.
Dobra, to się opłacało chyba.
A no dobra, jesteś bardziej ulepszony, więc ogólnie to wiesz co, ja ci dam tu TNT.
A ten, ogólnie to bloczki.
Za tobą, ta. A tu dużo bloczków. Jak coś, to za tobą masz TNT w sumie, chyba zauważysz nawet.
Endstone'a do zabudowania wziąłem.
Podniosłeś to TNT?
Tak, tylko zabuduję endstone'em.
No dobra, dobra, to zabuduj bardzo pięknie. Ogólnie wiesz co, nie, bo oni mają szkło, więc TNT nic nie zrobimy. Sam jest typo, sam jest typo.
A. O, to... Czemu jestem takim cwanem?
Co zrobię?
No bo...
Nie, ej, nie rób tak, no.
Biegnę prosto. Wskakuję na bloczek i ten bloczek mnie spycha w prawo. Bo jeszcze nie zdążyłem, jakby nie wiem.
A, dobra. Ej, dobra, nie, bo oni mnie zabili, ale zabijemy ich akurat na luzie. Nie failuj tak, please.
Dobra, mam 3 diaksy. Ja już tak 2 razy zrobiłem.
Nie rób tak, please.
<laughs> I to jest właśnie problem.
Ej, czekaj, chodź, Dobra, cofnij.
Bo ja 3 diaksy wziąłem.
W ogóle nie, oni mają ten, oni mają wjazd. Oni wjazd mają, więc...
Dobra. Upgrade za diaksy.
Czekaj, ja im tę wełnę postawię. Wełnę chłopowi postawię, chociaż nie, on ma loła, to... Dobra.
Dobra, ulepszyłem nam armor.
Nie no, Jezus, no po co ja to robiłem? No po co, no kurde, no.
Dobra, ja generalnie bronię bardziej łóżka tym razem, żeby nam nie rozwalili po prostu.
No dobra, w sumie ktoś musi od tego być.
No, bo jak ty cały czas wychodzisz, co nie ja wychodzę za tobą, to po prostu...
Nie no to dobra, spróbuj coś pilnować, po prostu jakbyś zauważył, że się ktoś kręci, no to... Dobra, spróbuję jakoś ten.
Ja się mniej do tego nadaję, po prostu bo ja spadam często.
W ogóle nie, typ jest sam, więc tylko czekaj, bo prawie mi trapa zrobił, nie? No, zginąłem, no Boże, jaki tu jest ten hitting żałosny. Wiesz co, ja będę tryhardować na nich, nawet bloków nie kupuję, bo to bez sensu jest. Zwłaszcza, że ten, no, nie mam nawet po co się budować, a typ jest tutaj sam po prostu. Muszę w końcu kiedyś dojść do tej bazy, a nie, że on cały czas na tego knoka gra, to jest żałosne. Nie, nie rozwalę ich, nawet nie mogę do niego podejść. Nie mam szans najmniejszych. Mimo że typ jest sam, no to on ten, potężny w ciul.
Czemu nie ma permanent miecza? To jest głupie.
Właśnie, to by było zbyt OP. W ogóle chłop tutaj chciał przyjść, ale ja go zepchnąłem.
Zbyt OP? No właśnie byłem obok tego, za tobą.
No no.
Już troszeczkę chciałem go tam walić, ale tak jednak. Jak żebyś tam nie zbierał diamentów, to ja będę ulepszał przy okazji za diaksy ten.
No nie, nie jesteśmy w stanie ich zabić chyba, bo oni mają szkło.
Ty wziąłeś diaksy chyba po drodze, czy ten typ?
Właśnie wiesz co, no ta, jak sobie się przydały, tylko że jednak M sobie nie zbierzemy, jak oni tutaj cały czas kampią na to. Dobra.
O, zabiłem typa.
Masz diaksy jakieś?
Ta, jednego wziąłem.
W ogóle tu czekaj, ja wykorzystam sytuację, bo chłop tutaj przyszedł, trzeba w końcu się pozbyć.
Jeszcze jeden diaks, będziemy mieli sharpness.
W ogóle tamten chłop nie dał rady się pozbyć.
Ej, ogólnie możesz sobie miecze kupować.
O, rozwaliłem mi łóżko w ostatniej chwili, ja nie wiem jak...
Pogers.
Przecież ty był za mną, ja nie wiem, on ma movement słonia morskiego. Przecież ja cichutku po cichutku rozkopałem ten blok.
Dobra. O, idzie do nas niebieski, idzie do nas niebieski. Tu po prawej.
Aha, dobra, dobra, dobra. Bo w sumie...
Dobra, wal go, bo ja mam diaksa.
A dobra. I dobrze, że ten. W sumie to się opłaca, żebyś tak defił, bo wygramy wtedy. Ale to był taki pok, że jak zabiłem, tylko że teraz trzeba do nich iść. Tylko że jak będę po kolei miała, to po prostu defuj to na to łóżko.
Dobra, mamy prot 2.
Masz lepszego seta i w ogóle to...
No, ogólnie mamy prot 2 i możesz sobie też wziąć lepszego seta.
Tak, tylko że ja nie mam złota w tej chwili.
Znaczy, odłożyłem do skrzynki, ja do skrzynki odkładam.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, tylko ja spróbuję zabić, choćby kosztem tego, że sam zginę, zabić obydwu z nich. Oni mnie nie biją w ogóle, no, w sumie ten hitting się jednak czasami przydaje, wiesz co, bo z jednej strony ja ich nie mogę hitnąć, a z drugiej oni mnie nie mogą.
Ogólnie to ci powiem tak.
Jednak tutaj nikt... Uważaj, niebieski idzie znowu, znowu idzie.
Dobra.
Odkładam te ity, żeby... Ale on w ogóle sam tryharduje.
Właśnie widzę. Jakbym miał łuk, to by było fajnie.
On tam będzie jakąś cebulę robić.
O, uważaj, uważaj, z lewej strony idzie.
Tylko on musi kiedyś skoczyć, on pewnie ma TNT, nie? Dobra. I nie wiem, no po co ty to gość robisz, nie? To ja tego nie rozumiem. To i tak nie zniszczy, no nie ma w ten sposób nie zniszczy.
No, fireballa służył na mnie, debil.
Kurde, ale on nie ma łóżka, więc mamy zaraz 2v2, więc możemy to wygrać.
Ja tutaj muszę trochę odbiec, bo...
Ile on ma tych fireballi?
Nie wiem, ale muszę bloczki kupić.
Zabiję go? Nie no, pewnie mnie sknoka, bo czemu nie, ale dobra, jeszcze ja się trzymam. Dobra, zabity. Dobra, mam w ogóle 6 diaksów, trzeba
Dobra, Essa, chodź, idziemy.
to opić jakby.
<laughs> Ej, postawiłem ci akurat tak bloczek, że nie spadłeś dzięki temu.
Czekaj.
I lol. I dobrze.
<laughs>
Dobrze. 8 diaksów.
Możemy ulepszyć zbroję za 8 zaraz.
Nie, bo ja już pośpiech kupiłem. Dobra, kupuję pośpiech dwójkę.
A, pośpiech się w sumie opłaca, no.
Teraz. Mamy makro teraz.
Patrz, tutaj sobie ulepsz zbroję, tu masz złoto i TP w skrzynce, bo ja wszystko do skrzynki odkładam.
Wiem, ja już mam. Już mam i tak.
A, ulepszyłeś, dobra.
Do Ender Chesta odkładaj bardziej, bo wiesz co, to się bardziej.
Nie no, tu i tak nikt nie przyjdzie, nikt nie weźmie. Nikt o tym by nie pomyślał.
Ktoś może schować do tego.
No. O Jezus!
Nie, i tak mogą brać. Jezus.
Gościu! Dobra.
Jezus, uważaj, bo...
Drugi, drugi!
Drugi.
Chce nam łóżko zniszczyć.
Nie, nie zniszczy, nie zniszczy. Ja go...
Nie zniszczy.
Wiesz co, czekaj, szkło trzeba kupić.
Budujemy. I endstone najpierw.
No tak, bo wiesz co, oni...
Dobra, endstone najpierw. Ale nie, na to ten, na endstone trzeba dawać szkło.
To będę dawał. I oni tak będą się trochę, wiesz, męczyć.
Jest grubo, nie?
Albo już...
Gruba jest ta obudowa.
Jezus, jak oni tryhardują teraz. Masakra to jest jakaś.
Kurde ty, jak ja mam itemy.
Dobra, chyba przegraliśmy. Ja mam pół serca.
Ja zginąłem.
Jak, no Boże, no.
Ja żyję teraz jeszcze.
No dobra, to jest nasze ostatnie życie, więc przegraliśmy to już na 100%. Nie mam...
Nie wiadomo.
Ta cud się stanie.
Dobra, nie mam emeraldów, więc... Dobra, biegniemy tam.
Ale... W ogóle czekaj, chodźmy na tę wyspę inną.
Bloczki musimy mieć.
Nie, chodź na tę wyspę po prostu, bo tam... Przecież tam nikt do dawna nie wchodził. Czy jak tak się postaramy, to w sumie możemy, ale...
O nie, no i gościu normalnie mnie próbuje tam zabić teraz.
Ale no chodź tutaj po prostu to...
No ale nie mogłem nic zrobić, ty. No bo gościu po prostu wszedł na wyspę, jak próbowałem stamtąd uciec.
Ale... Tylko wiesz co, i tak się nie opłacało się tutaj kampić.
Do widzenia, cześć, cześć.
Tak, dokładnie.
Nie grajcie tutaj, nie da się, za wysoki poziom.
1 plus 1. Nie grajcie tutaj.